Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Aleksandra Zielińska, jestem menedżerem do spraw marketingu i P R w Volvo Polska. Jest mi niezmiernie miło widzieć tak liczną grupę dzisiaj.
Witam, nazywam się Paweł Ozimek. Udało mi się zwyciężyć w zeszłym roku w zawodach Volvo Fuel Challenge i chciałbym przekazać parę rad dla moich kolegów, którzy startują w tym roku. Ja również wystartuję, ale nie wiem, nie wiem, czy w tym roku mi się uda zajść aż tak wysoko. A więc jak, jak najwięcej używać tempomatu, jechać w miarę ze stałą prędkością, starać się wykorzystywać do maksimum energię rozpędzonego pojazdu i unikać zbędnych hamowań. Także życzę wszystkim powodzenia.
Jesteśmy na torze w Bednarach, gdzie odbywa się pierwszy z dwóch półfinałów konkursu The Drivers Fuel Challenge, czyli Mistrzostw Kierowców w jeździe ekonomicznej. Jest to trzecia edycja konkursu. W tym roku odbywa się on na podobnych zasadach jak w roku ubiegłym. Eliminacje prowadzone są w ciągu jednego tygodnia w lokalizacjach. W ciągu jednego tygodnia eliminacje odbywają się jednocześnie w czterech lokalizacjach i z każdej lokalizacji dwa najlepsze wyniki kwalifikują się do półfinału. Mamy tutaj dwudziestu dwóch półfinalistów, z których pięciu najlepszych przejdzie do finału ogólnopolskiego.
Compensa jest jednym z głównych ubezpieczycieli V F S Volvo, ale również muszę dodać, że jesteśmy drugim flotowym ubezpieczycielem na rynku polskim i tutaj odgrywamy znaczącą rolę. Stąd no, nasza wizyta w dniu dzisiejszym na dzisiejszych zawodach.
Finał ogólnopolski odbędzie się w lipcu w Opolu i zwycięzca tego finału w październiku będzie reprezentował Polskę na finale regionalnym rynku Europy Centralno-Wschodniej Volvo Trucks, który odbędzie się w Chorwacji. Główną nagrodą The Drivers Fuel Challenge dla najlepszego kierowcy jest samochód osobowy Volvo V czterdzieści. Natomiast nagrodą dla firmy, w której jeździ zwycięski kierowca, jest voucher Volvo o wartości dziesięć tysięcy euro.
I miejsce trzecie należy się Jackowi Polaszykowi. Jacek Polaszyk. Mazurek Mariusz. Powitajmy tego, który wypadł w dniu dzisiejszym najlepiej, czyli Arkadiusz Gostomczyk.